W tym nagraniu rozwiążemy podpunkt 2.1 z zadania maturalnego 2, zapis symboliczny z matury w maju 2025, oczywiście matura z informatyki. W pliku symbole.txt, zaraz do niego zajrzymy, zapisano 2000 napisów. Każdy z nich jest zapisany w osobnym wierszu i składa się z dokładnie 12 znaków spośród kółeczko, plusik, gwiazdka. Napisz program lub kilka programów znajdujących odpowiedzi do podanych zadań. Każdą odpowiedź zapisz w pliku wyniki2.txt i poprzedź ją numerem oznaczającym zadanie. Do Twojej dyspozycji jest plik symbole_przykład.txt, który zawiera 20 wierszy danych spełniających warunki zadania. Odpowiedzi dla pliku symbole_przykład.txt są podane pod każdym zadaniem. Pamiętaj, że Twój program musi ostatecznie zadziałać na pliku symbole.txt zawierającym 2000 napisów, więc to, co nam wyjdzie w tym zadaniu, będziemy musieli skonfrontować z odpowiedziami do tego arkusza. A co musimy zrobić? Podaj wszystkie takie napisy z pliku symbole.txt, które są palindromami, czyli czytane od przodu i od tyłu są takie same. Wypisz je po jednym wierszu w kolejności takiej jak w pliku symbole.txt. Mamy odpowiedź dla pliku symbole_przykład.txt, czyli mamy jeden palindrom. Bardzo proste zadanie. Jeżeli tylko wiesz, w jaki sposób wyznaczać palindrom, zaraz wszystkim się zajmiemy. Mamy wrzesień, nowy rok szkolny. Jesteś tegorocznym maturzystą? Nie odkładaj nauki na później. Zacznij już teraz. Każdy dzień, który poświęcisz na przygotowania, sprawi, że w maju poczujesz się pewnie i spokojnie na egzaminie. Obiecuję, jeśli zaczniesz już teraz, w maju sam sobie za to podziękujesz. Dołącz do mnie i razem ogarniemy to krok po kroku. Jeżeli chodzi o pliki tekstowe, które mamy, oto plik symbole.txt. Tak jak napisano w poleceniu, mamy w każdym wierszu 12 znaków i w ten sposób masz w pliku symbole.txt 2000 wierszy i te napisy składają się tylko z plusa, gwiazdki, kółeczka, więc zgadza się. Symbole przykład txt ma tylko 20 takich napisów. Pamiętamy o tym, że na koniec najczęściej w plikach na maturze dają Ci jeszcze pusty wiersz, więc obsłuż to, żeby potem nie było z tym problemu. Zaraz się tym oczywiście zajmiemy. Zabieramy się za implementację w języku C++. Mamy już iostream. Do komunikacji z plikami będziemy potrzebować fstream. Do obsługi napisów będziemy potrzebować string. Przyda nam się również vector. Przyda nam się również functional, ale to w drugiej części tej dyskusji. Później jeszcze algorytm. W pierwszej kolejności piszemy funkcję, która pozwoli odczytać dane z pliku. Będziemy zwracali wektor napisów. Funkcję nazwiemy readData. Jako argument przekazujemy const std string ampersand file name, czyli nazwę pliku. Następnie tworzymy std ifstream, obiekt do komunikacji z plikiem, file, inicjalizujemy go nazwą pliku, przygotowujemy wektor gotowy do przechowania napisów, będą to kolejne wiersze z pliku. Przygotowujemy również zmienną pomocniczą, która pozwoli przechowywać dane kolejnego pobranego wiersza. Dalej, dopóki std getLine, czyli pobieramy kolejny wiersz z pliku reprezentowanego przez file do line. Więc dopóki pobieramy kolejny napis i nie mamy końca pliku, to tylko sprawdzamy, jeżeli napis nie jest pusty, dodajemy go do wektora i po chwili w lines mamy już dane z pliku, każdy wiersz jako osobny element wektora. Przydałoby się jeszcze sprawdzić, czy udało się nawiązać połączenie z plikiem, więc może w tym miejscu, jeżeli file is open, jeżeli nie udało się otworzyć, dostaniemy tutaj false i to powoduje, że możemy rzucić wyjątek std, na przykład runtime error z komunikatem nie można otworzyć pliku i tutaj podajemy nazwę pliku. Kiedy już to mamy, przechodzimy do maina i od razu będziemy chcieli sprawdzić, czy działa nam pobieranie danych. Dlatego tutaj piszemy std vector, std string. Możesz również zastosować auto w tym miejscu. Lines underscore one równa się read data. Jako argument dajemy symbole txt, czyli plik, z którego będziemy czytać dane. Może zróbmy w ten sposób, że symbole txt będzie w lines 2, które zaraz zrobię, a tu będziemy mieli symbole przykład. I teraz to jest dobry moment, żeby sprawdzić, czy nam wszystko działa. Proponuję w pierwszej kolejności for auto l lines 1. Wyświetlamy std cout l, nowa linia dla przejrzystości. I teraz będziemy chcieli uruchomić nasz program. Czekamy chwilkę i mamy, upewnimy się, czy mamy taki napis. Tak jest. To samo zrobimy teraz dla lines 2. Uruchamiamy i też sprawdzamy, co mamy na końcu. Idziemy do tego pliczku. Na samym dole mamy taki napis, co zgadzałoby się z tym, co uzyskaliśmy w terminalu. Zawsze należy sprawdzić, czy dane, które pobierasz, są prawidłowe i teraz już możemy zająć się realizacją podpunktu 2.1. Wyznaczamy wszystkie napisy z pobranych danych, które są palindromem. No dobra, to teraz tak, to niech tu zostanie. Wykorzystam to zaraz do wypisywania pozyskanych napisów palindromów.
A my piszemy funkcję bool is palindrome. Wersja pierwsza, bo będę chciał pokazać to na dwa sposoby w tym nagraniu. Jako argument przekazujemy const std string s. I teraz jak możemy to zrobić? Możemy na przykład utworzyć napis string reversed i przypisać do niego badany napis s. Następnie za pomocą funkcji reverse możemy odwrócić napis, który znajduje się w reversed. Trzeba tylko napisać reversed.begin reversed.end, czyli podajemy początek i koniec napisu za pomocą iteratorów begin oraz end. Mamy już dwa napisy s i odwrócony napis w reversed, więc piszemy teraz return s równa się równa się reversed. I jeżeli ta równość zachodzi, mamy do czynienia z palindromem. W pierwszej kolejności napiszemy funkcję, która przechodzi przez kolejne pobrane z pliku napisy i za pomocą isPalindrome1 znajduje te napisy, które są palindromami. Taka funkcja będzie zwracała wektor napisów, które mają być palindromami. Nazwiemy ją findPalindromes. Wersja pierwsza, bo za chwilę będę pokazywał, jak znajdować palindromy na drugi sposób. Jako argument przekazujemy const std vector i tutaj mamy std string, czyli wektor napisów, nazwiemy go lines. Tworzymy wektor wynikowy, oczywiście gotowy do przechowywania napisów, nazwiemy go result. Idziemy po kolejnych napisach, które mamy w wektorze przekazanym jako argument, czyli tutaj będziemy mieli coś takiego. Idziemy po lines i sprawdzamy, jeżeli is palindrome underscore one od line, czyli jeżeli kolejny przeglądany napis jest palindromem, to do wyniku dodajemy ten napis i na koniec zwracamy tak otrzymany wynik. I tyle. Teraz możemy przejść do maina i na przykład tutaj piszemy std vector std string palindromes 1 równa się find palindromes w wersji pierwszej i przekazujemy lines 1 po to, żeby zobaczyć, czy na początek uzyskaliśmy taki wynik, jakiego spodziewamy się podczas pracy z plikiem tekstowym z przykładowymi danymi. Dlatego tutaj piszemy palindromes underscore 1 i odpalamy nasz kod. Wyczyściłem terminal i zobaczmy, co się stanie. Niestety nie stało się nic. Zobacz, jest pusto. Mogę Ci to jeszcze bardziej pokazać. Zróbmy na przykład trzy gwiazdki, nowa linia, a tutaj na przykład Takie pionowe kreseczki. Odpalamy ponownie i nie mam żadnych palindromów. Oczywiście, żeby nie było wątpliwości, treść zadania jasno wskazuje, że mamy mieć taki jeden palindrom. Ale mogę Cię pocieszyć. Wszystko zrobiliśmy do tej pory dobrze w temacie sprawdzania palindromu, w temacie tych dwóch funkcji. Kłopot jest tutaj przy pobieraniu danych i wiąże się z tym, w jaki sposób nasza funkcja radzi sobie ze znakiem końca wiersza. Ponieważ okazuje się, że w zależności od systemu operacyjnego znak końca wiersza, który my widzimy jako przejście z jednego wiersza do drugiego, może być interpretowany czy przechowywany na różne sposoby. Okazuje się, że kiedy mamy systemy operacyjne Linux, Unix, to znak końca wiersza to po prostu backslash n. Natomiast na Windowsie, na którym obecnie realizuję to zadanie, znak końca wiersza reprezentowany jest przez dwa znaki specjalne backslash r, a po nim backslash n. I teraz, kiedy używamy getLine, to on już zajmuje się znakiem backslash n i gdybyśmy odpalili ten program na Linuxie, prawdopodobnie nie byłoby tematu. Natomiast kiedy odpalamy ten program na Windowsie, to musimy jeszcze pozbyć się tego znaku specjalnego, ponieważ jeżeli tego nie zrobimy, to tak naprawdę nasze napisy, które reprezentują te kolejne wiersze, mają jeszcze na końcu znaczek backslash r, czyli tak zwany carriage return, powrót karetki. I ten znak przeszkadza w momencie, kiedy zaczynam sprawdzać, czy napis jest palindromem. I tu jest właśnie problem. I w takiej sytuacji może nam się przydać informacja, że każdy wiersz ma 12 znaków, ponieważ mogę uciąć dane z tego wiersza, napis, który tu mam, dokładnie do 12 znaków. I teraz, wiedząc, że mamy 12 znaków, wiemy, że taka jest sytuacja i wiedząc, że czy my będziemy pobierać te dane na Linuxie, czy na Windowsie, i tak będziemy przez pierwsze 12 znaków mieli te znaki, które mnie interesują, to uwzględniając te wszystkie założenia, mogę zrobić po prostu w tym miejscu line resize 12. Ewentualnie możemy tę dwunastkę przekazać jako argument, na przykład tutaj zrobić const int, niech to będzie jakiś len, możemy nawet przypisać wartość domyślną 12 i nie przejmować się tym. I tutaj pakować len. Ta jedna zmiana i świadomość tego, że tak jest, powoduje, że jak teraz odpalę kod, to mi wszystko zadziała dla mojego przykładowego pliku. Zobacz, tutaj mamy odpowiedź, 4 kółeczka, tak, plus 2 gwiazdki, zgadza się. I że wreszcie zadziała mi to dla pliku, który nas interesuje, czyli symbole txt.
Wystarczy tylko, że tutaj wpakujemy lines 2 i tutaj, bo wystarczy, że teraz ponownie wywołamy find palindromes. Na razie mam find palindromes w wersji pierwszej, ale mogę już przekazać lines 2, tu sobie zrobić palindromes 2 i wyświetlić palindromes 2, uruchomić mój kod i mogę Ci zdradzić, że będę spodziewał się 6 wyników i tak też jest. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Możemy szybko to skonfrontować z odpowiedziami, które mam już tutaj przygotowane. I proszę bardzo, zobaczmy, to są te napisy. Uważaj na znak końca wiersza, a w zasadzie jak teraz widzisz nawet na znaki, które reprezentują koniec wiersza i zwracaj na to uwagę. My natomiast robimy teraz chwilkę przerwy i w drugiej części tej miniserii dotyczącej rozwiązania tego zadania na maturze pokażę Ci, jak jeszcze inaczej poradzić sobie z palindromem i jak zastosować mechanizmy z functional, żeby nasze wywołania były jeszcze bardziej elastyczne. Pamiętaj, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i słyszymy się w kolejnym nagraniu.